Zora Network, najlepsze miejsce do mintowania Twoich NFT. Dzisiaj omówimy sobie ten protokół, tą L2 i opowiemy o tym, jak można wystawić się na potencjalny airdrop. Myślę, że ta sieć jest stosunkowo młoda, bardzo świeża, więc tutaj jeszcze sporo czasu do tego airdropa. Myślę, że bardzo wiele osób się na to załapie. Zapraszam do materiału. A jeżeli jesteś głodny wiedzy, zapraszam do grupy Premium. Znajdziesz tam liczne raporty odnośnie airdropów, projektów i rynku oraz praktyczne instrukcje, jak bezpiecznie poruszać się po rynku kryptowalut, szkolenia z zakresu narzędzi rynkowych oraz wiele, wiele więcej. Zastrzegam, nie jesteśmy grupą sygnałową, nie wciskamy kitu, nie oferujemy złotych gór. Za to dajemy ogrom wiedzy, praktycznej wiedzy płynącej z naszego doświadczenia. Jeżeli Tobie to odpowiada, link w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie. Część z Was zwróciła uwagę na to, że o Zora zaczęło się mówić w ostatnim czasie. Ja w pierwszej kolejności udostępniłem Zorę jeszcze przed tymi wszystkimi filmikami na YouTubie dla mojej grupy premium, co myślę, że jest oczywiście jak najbardziej uczciwe. Dopiero teraz nagrywam dla Was o Zora na YouTubie. Oczywiście materiały, które tutaj są, będą materiałami podstawowymi, które należy zrobić, żeby wystawić się na potencjalnego airdropa. Aktualizację na temat Zora znajdziecie na naszej grupie premium, którą w fajny sposób, mam nadzieję, rozwijamy i tam przybywa coraz więcej instrukcji, coraz więcej rzeczy, coraz więcej zadań właśnie pod airdrop Zora i nie tylko, też pod inne potencjalne airdropy, więc na tej grupie warto być. Oczywiście nie tylko mamy tam airdropy, mamy tam również dużo innych ciekawych rzeczy, także zapraszam. Ok, przyjrzyjmy się Zorze od strony inwestycyjnej, że tak powiem, czyli tutaj posługując się stroną Crunchbase, zwrócimy uwagę na to, ile w pierwszej kolejności Zora zebrała. To było coś, co w ogóle w pierwszej kolejności rzuciło mi się w oczy, że Zora zebrała 60 milionów dolarów. To jest tak, no spoko bym powiedział. Aptos przykładowo zebrał około 160 mniej więcej, więc jest to całkiem pokaźna kwota. 60 milionów na rozwój w pierwszej fazie uważam za całkiem ok. Nie jest to jakoś nie wiadomo jak dużo, że zwala z nóg, bo na przykład Venom zebrał miliard. To zwala z nóg, ale 60 milionów to jest tak ok, spoko, nie? Chociaż z punktu widzenia zwykłego człowieka to jest i tak duża kwota, ale trzeba patrzeć szerzej, trzeba patrzeć, porównywać do innych projektów, jakie kwoty po prostu zbierali. I teraz o wiele bardziej ciekawe jest to, kto inwestował w Zora. Tutaj było bardzo dużo funduszy inwestycyjnych, ale jeden z tych funduszy bardzo mocno Rzuca się w oczy. Coinbase, Coinbase Ventures. No, jeżeli Coinbase Ventures rzuca tutaj kapitał, wsparcie można też powiedzieć, bo na pewno tutaj jakiegoś wsparcia udzielili, nie sądzę, żeby tylko wrzucili hajs i tyle. Można się domyśleć też, no raczej nie jest to trudne, że wejście na giełdę Coinbase tokena Zora w momencie, gdy on się pojawi, no będzie ułatwione, tak? Raczej będą mieli otwartą ścieżkę, bo to jest ich główny inwestor, główny partner powiedzmy, więc ten token uważam, że na Coinbase się pojawi. Byłbym bardzo zdziwiony, gdyby tak się nie wydarzyło. 60 milionów, dużo funduszy i jednym z najważniejszych funduszy, jak nie najważniejszym, jest Coinbase. Oprócz Coinbase'a jest jeszcze Kindred Ventures. No, Coinbase ewidentnie jest o wiele większy. Ok, więc tyle jeśli chodzi o rzeczy inwestycyjne. Uważam, że to wygląda bardzo fajnie, tylko nie zapominajmy o tym, że to jest jeszcze świeży temat. To dopiero, dopiero się tak naprawdę zaczęło dziać, dopiero to wychodzi na światło dzienne. Aczkolwiek oni zbierali te środki już od maja z zeszłego roku, maja 2022. Niemniej jednak uważam, że do wypuszczenia tokena jeszcze dużo przed nami. Ok, przechodzimy do praktycznych działań na Zora. Tutaj zaznaczam, że jak sobie wejdziemy na Chainlist, Zora jest normalnie już jako mainnet. To trochę jest dla mnie zaskakujące, ale bardzo dobrze. Także mamy mainnet sieci Zora, można się od razu podłączyć. I teraz najważniejsze sprawy. Ja Zorę traktuję jako chain, który skupia się głównie na NFT, no bo on w rzeczywistości właśnie taki ma cel. I tutaj będę po prostu starał się tego NFT mintować jak najwięcej. On nie są jakieś specjalnie drogie te NFT-ki, więc będę starał się tutaj na nich gdzieś tam skupiać i będę po prostu korzystał. Przede wszystkim zora.co, to jest ich główna strona. Tutaj można sobie mintować różne kolekcje, można sobie przeklikiwać to wszystko. Ceny są, tak jak widzicie, no śmieszne, więc może niekoniecznie tak jak ja będę to robił, że po prostu na maksa, żeby to wydusić, ale myślę, że tam jedną na jakiś czas albo w ogóle kilka tych kolekcji sobie zmintować można, bo tak naprawdę tutaj ceny, ok, ten jest trochę droższy, ale te pozostałe ceny nie są jakieś super wysokie, więc myślę, że można z tego skorzystać, bo to na pewno będzie brało, na pewno tak, wiem, w krypto na pewno to bardzo duże słowo, ale myślę, że jak coś będzie miało tutaj znaczenie pod airdropa, no to na pewno mint, no bo w końcu to jest sieć, która skupia się na NFT. Brzmi to logicznie, nie? Kolejna sprawa, warto tutaj zrobić sobie ruchy na ich Discordzie, także wchodzimy na Discorda, przeklikujemy, działamy. Generalnie też, to już ostatnio też zauważyłem nowy taki trend, że w momencie, gdy jesteś na Discordzie jakiegoś projektu, działasz tam, jesteś aktywny, jesteś OG tak zwanym, no to z czasem są za to jakieś benefity, albo jakaś alokacja, albo jakaś whitelista, albo jakiś po prostu dodatkowy airdrop. Przeróżne rzeczy i kto wie, czy na Zora będzie tak samo. Może nie, może tak. Myślę, że warto przeklikać, skorzystać i być tam aktywnym. Kolejna sprawa, Zorbs na Zora. Zorbs, czyli tutaj NFT-ki, które są no dosyć liczącymi się NFT-ki, jeśli chodzi o Zora.
I co ciekawe, one są na sieci Ethereum. To mnie trochę zastanawia, to mnie trochę dziwi, no bo przecież jest mainnet, to po co na sieci Ethereum? No okej, mainnet może było tak, że po prostu zostały zbridżowane, później zostały wystawione na OpenSea, nie wiem. W każdym razie one są na sieci Ethereum, warto je mieć, w końcu i tak będą przypisane do portfela, więc jeżeli jakiś airdrop będzie dla posiadaczy Zorbs, no to myślę, że po prostu i tak to spłynie na portfel, więc warto to mieć, no bo przecież łatwo to wyczaić, jaki portfel ma jakiego Zorba, nie? Może tak być właśnie, że będzie jak ilość portfeli, ilość tokenów Zora na jeden NFT, tak jak na przykład zrobiła Sparta, nie? Też to ogłosili, więc myślę, że to jest bardzo dobry kierunek i Zorby warto mieć. One teraz kosztują 0,03, czyli to jest ile? Jakieś, nie wiem, 50 dolarów, coś takiego. Mogą się tutaj pomylić, ale około tam, no niedużo w każdym razie. To nie jest cena, która zmiata z nóg. Więc ja sobie to na pewno kupię. Oczywiście w momencie, gdy będziecie oglądać ten odcinek, może cena ulec zmianie. Zora Network. Tutaj macie oficjalny bridge i to też trzeba zrobić. Z tego względu, że jeżeli jest sieć mainnet, jest bridge, no to tego bridge'a trzeba skorzystać. Tutaj przenosimy oczywiście środki z Ethereum na sieć Zora i odwrotnie. I tutaj miejcie to na uwadze, że czas przesyłu tych środków, tak jak tutaj widzicie, ok, na Zorę może to być szybko, może być minuta, ale z Zory na Ethereum może to być nawet 7 dni, więc może to nie być szybko i warto o tym pamiętać, nie? Żeby ktoś nie marudził, że mu środki utknęły albo coś w tym stylu. Pamiętajcie też, że to jest sieć też w miarę nowa i też może nie działać super płynnie, więc miejcie tego świadomość, nie? Że po prostu wystawiając się też spekulując pod airdropa, nie wszystko na tym etapie musi działać płynnie. To nie jest sieć Arbitrum, która już gdy w ogóle tam airdrop wychodził, to tam cała ta sieć żyła, nie? Te sieci są w zdecydowanie mniejszej fazie zaawansowania niż przykładowo był Arbitrum czy Optimism. I o tym trzeba pamiętać po prostu, nie? Żeby mieć do tego dużo cierpliwości, żeby się nie zrażać, jak coś nie działa, po prostu poczekać i tak dalej. Także to jest, myślę, że też fundamentalna zasada w airdropach, bo też dużo ludzi odpuszcza, nie? Jeżeli widzą, że coś nie działa, no to to zostawia i do tego nie wraca i się zraża. To nie jest dobra droga. Trzeba właśnie wykazać się tutaj cierpliwością i zacisnąć zęby i po prostu to robić. Ciekawostka, że Bankless zrobiło cały odcinek, godzinny odcinek na temat Zora Network. Także tutaj Zora, firma Zora odpala Zora Network i tutaj było całe po prostu materiał o nich. I tutaj zwróćcie uwagę, że ok, o ile finansowanie właśnie było zbierane rok temu, launch sieci był dopiero niedawno, tam kilka dni temu, więc to jest jeszcze bardzo świeży temat i dlatego uważam, że wejście ewentualnego airdropa jest jeszcze dużo, dużo przed nami. Oni będą chcieli się rozwinąć, będą raczej chcieli zrobić pozytywny fame, zebrać jeszcze kapitał i tak dalej i dopiero ewentualnie możemy się spodziewać airdropa. Oczywiście airdrop nie jest gwarantowany, nie jest pewny i nie wiemy, za co on będzie, jak to zwykle bywa przy airdropach. Oczywiście można się wykazać spekulacją na podstawie tego, co było w przeszłości, możemy, i to robimy zresztą, założyć, co będzie brane pod uwagę. Także Tak to wygląda, to przede wszystkim kieruję dla osób nowych. Tutaj polecam Wam również materiał od Hodlerki, jak się przygotować pod airdrop ZORA Network, krok po kroku. Ona to zrobiła troszeczkę wcześniej niż ja. Tak jak mówię, my w pierwszej kolejności takie informacje podajemy na grupie premium, a później dopiero wypuszczamy ewentualnie to na światło dzienne. Też nie wszystko wychodzi na światło dzienne, dużo zostaje na premium, także na premium warto być. Link masz w opisie tego filmu. A Hodlerka tutaj w inny sposób troszeczkę przedstawiła Zorę. Też na pewno warto obejrzeć ten film, dać lajka i zostawić pozytywny komentarz. Kolejna sprawa, którą warto zrobić, to jest mint Zora Energy. Tutaj w zależności od tego, kiedy będziesz oglądał ten film, ten mint jest ograniczony czasowo. Zostało jeszcze 7 dni, 14 godzin, dosłownie tydzień na wymintowanie sobie tego Energy. To również może być brane pod uwagę przy ewentualnym airdropie. Warto zwrócić uwagę na to, że Zora ma już ponad 100 tysięcy obserwujących. Myślę, że to jest istotne, bo tak naprawdę dopiero zaczynają i za jakiś czas może tu się okazać, że będzie milion. Przykładowo ZK Sync zaliczył bardzo mocny wzrost zainteresowania w ostatnich miesiącach, więc myślę, że z Zorą w pewnym momencie może być bardzo podobnie. Warto to obserwować. Już tak podsumowujmy sobie tego airdropa, potencjalnego airdropa Zorę. Ja myślę, że to, że ten token będzie, to jest niemal pewne. Czy będzie airdrop? Myślę, że bardzo prawdopodobne, z tego względu, że jeszcze tokena nie ma, a są możliwości, żeby działać na tej sieci. Jak oni zrobią? Zobaczymy. Myślę, że ja tutaj zaryzykuję i gram pod tego ewentualnego airdropa, bo tak naprawdę koszty są nieduże. Te minty też są jakieś niespecjalnie drogie, a jeżeli będą brali pod uwagę mint, no to będą brali pod uwagę na pewno to, że w ogóle zmintowałeś cokolwiek. Mogą wziąć pod uwagę, jak często mintowałeś, bridge, tak, no to zazwyczaj jest brane pod uwagę. Na razie nie widziałem swapów czy puli płynności. Jeżeli będą, no to będziemy aktualizować materiał i na pewno warto korzystać z tego, co póki co jest możliwe. Zorbs, czyli Zorby na sieci Zora również są mega istotne. To trzeba zrobić koniecznie, kupić koniecznie, z tego względu, że no to jest ich jakby jeden z głównych, jak nie główny NFT, więc myślę, że to może być brane pod uwagę. Sieć Zora ma duże, no takie średnie finansowanie od VC-ków, ale właśnie to, że tam jest VC w postaci Coinbase'a, to jest jedna z najważniejszych informacji, nie? Więc myślę, że to jest istotne i Coinbase będzie chciał to wypchać, nie? Bo oni nie są po to, żeby sobie tam ludziom dać zarobić, tylko żeby sami chcą zarobić, więc oni będą chcieli to wypchać, wprowadzą to na jedną z największych giełd na świecie, czyli swoją, pewnie inne giełdy też do tego się przykleją i myślę, że tutaj będzie całkiem, całkiem fajna droga, żeby ten token faktycznie miał jakiś sukces. Pytanie, czy podczas tej drogi czegoś oni nie zepsują, czy coś nie pójdzie nie tak, jeszcze jest zbyt dużo niewiadomych, żeby na to odpowiedzieć, bo jest to sam początek. Myślę, że na airdropa mamy dużo czasu. Może być tak, że już ludzie zaczną o tym powoli zapominać, zanim ten airdrop się pojawi, więc no to też będzie ciekawe. No i zobaczymy, obserwujemy. To jest dopiero sam początek Zory. Myślę, że warto od tego zacząć. Ja na pewno będę nagrywał jeszcze kolejne update'y na temat Zory, także myślę, że bardzo fajnie. Dobra. Widzimy się w następnych odcinkach. Dajcie znać, co myślicie na temat ZORA Network.